Dzień dobry, witajcie. Piękne tatrzańskie widoki. Jesteśmy na Kopieńcu. Dzisiaj postanowiliśmy zjeść z Państwem śniadanie w takich oto okolicznościach przyrody. Piękny widok na całe Tatry. Na śniadanie jakiś ogóreczek, trochę chleba z bryndzą, ser żółty, kiełbasa jest też i oliwki. A do tego wszystkiego w tle takie piękne, cudowne widoki, otoczenie Kopieńca, otoczenie hali gąsienicowej. Jeszcze nam tu słońce nie wzeszło. Na dole siarczysty mróz, minus 8-9 stopni w Zakopanem, a tutaj trochę cieplej, bo mamy inwersję i zobaczcie, jak tutaj Giewont wygląda po prawej stronie. Zakopane już w słońcu, Nosal też w słońcu, a nam tu słońce wzejdzie za kilka dosłownie chwil. Piękna pogoda. Wszystkiego dobrego w nowym roku, bo to już jeden z naszych ostatnich filmów, ale będziemy wszystko, co będzie się działo w Zakopanem w Sylwestra, transmitować, pokazywać Sylwestra i w najbliższych dniach odwilż. Dzisiaj ostatni w zasadzie taki mroźny, mroźny dzień, a dalej to już niestety, niestety odwilż i wiatr również na Sylwestra dość mocna. Słońce nam tutaj wychodzi, wychodzi powoli za horyzontu, to może jeszcze momencik poczekamy. Zobaczcie, pyszne to śniadanie, co? Ale nie będę przy Państwu jeść, żeby Państwu nie robić jeszcze nadmiernego apetytu, jeśli ktoś akurat jest głodny w tej chwili, a nie może sięgnąć po jakieś jedzenie. Teraz musimy nacieszyć i nasycić oczy widokami, a zjem sobie już trochę później po tym nagraniu wideo. Drugi stopień zagrożenia lawinowego, uważajcie gdzieś tam, jeśli wychodzicie wyżej, tylko z doświadczeniem, ze specjalistycznym sprzętem, z rakami, z czekanami, ze sprzętem lawinowym, a tutaj na Kopieniec można dojść na razie, nawet nie w raczkach, ale myślę, że w najbliższych dniach to się zmieni, bo będą szlaki bardziej zalodzone przez to, że w ciągu dnia będzie odwilż, a w nocy pojawią się przymrozki, no i po prostu te szlaki będą mocno, mocno, mocno zalodzone. A jak ktoś nie ma pomysłu na śniadanie, to zapraszam w Tatry i warto gdzieś wyjść sobie na szczycik i może przynieść sobie ze sobą jakieś właśnie takie śniadanie. Zapewniam, że będzie ono smakować lepiej niż gdziekolwiek, gdziekolwiek na świecie, w jakimkolwiek innym miejscu. A słońce nam tu wyjdzie czy nie wyjdzie? No czekamy na to słońce. Powoli, powoli zaczyna się wyłaniać zza chmur, zaraz nam oświetli tutaj ten prowizoryczny śniadaniowy stół. To jedno z ostatnich śniadań w tym roku. Zostało dosłownie 3 dni, 4 do końca tego 2021 roku. Także życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego dobrego, aby ten rok kolejny był lepszy niż ten, który powoli, powoli, powoli żegnamy. No to jeszcze jeden obrót, że tak powiem, na tatrzańską panoramę, na Giewont, który nam się pięknie tutaj prezentuje z tej strony.
Na Babią Górę, która gdzieś tam w tle, dalej, dalej, dalej. Na Zakopane, Cyrla, Kotlina Nowotarska, Jezioro Czorsztyńskie w lekkiej mgiełce, a tutaj otoczenie hali gąsienicowej, Świnica, Żółta Turnia, Koszysta, no i Kasprowy. Po prawej stronie na Kasprowym już pojeździmy na nartach, tak jak w wielu, wielu miejscach już na Podhalu. Wszystkie praktycznie wyciągi są czynne. Kasprowy, Gąsienicowa również ruszyła, a tu nam wschodzi to słońce i o wschodzie słońca na Kopieńcu takie oto śniadanie. Jeśli ktoś teraz zbiera się do śniadania, obiadu, kolacji, o której nie wiem, o której będziecie oglądać to wideo, to pozdrawiam i życzę smacznego. Do zobaczenia.